Siema, witaj w codziennym pączkowym vlogu. Dzisiaj jest dziewiątego stycznia, pozostało trzysta pięćdziesiąt sześć dni do końca roku. Jest już najnowsza piosenka Dody, Riotka, czy Rajotka, czy jakkolwiek tego nie nazwać. W sumie geneza nazwy może być zaskakująca. Riotka, idiotka albo Rajotka buntowniczka. Nie wiem, nie zagłębiłem się aż tak w ten temat. Imieniny dziś obchodzą Marcjan, Przemir i Alicja. Muzycznie piosenka jak zwykle jest typowym popem, który sprzeda się w esce i masa nastolatek będzie sobie nuciła pod nosem tą pioseneczkę. Znam ten scenariusz, gdy znów zalewasz mnie tysiącem pięknych słów. A co z teledyskiem? Teledysk jest chyba pierwszy raz w historii e, polskiej muzyki rozrywkowej zrobiony na tak wysokim poziomie profesjonalnym. Prawie tak profesjonalnym jak ten vlog. Nie, nie śmieję się, mówię prawdę. Tylko wszystko jest okej, wszystko jest fajnie, wszystko jest przemyślane, wszystko jest czytelne. Doda wygląda tam niezwykle dobrze. Widać, jak teledysk czerpie garściami z zagranicy. To, co sprzedaje się w Stanach, sprzeda się i u nas. I tak też będzie. Teledysk ma już około miliona wyświetleń i oglądałem go i miałem taki, takie wrażenie, że cały ten teledysk jest po prostu parodią. Jest po prostu parodią tego, co robią za granicą. Nie wiem, czy taki był cel. Być może Doda jest szalenie inteligentna i być może chciała zrobić to właśnie w ten sposób. Pokazać, wy się tym zjaracie, a ja to wszystko robię tak naprawdę dla jaj. Robię sobie parodię tego, jak wygląda teraz show biznes, bo tam w tym teledysku mamy wiele elementów z Miley Cyrus, z Lady Gagi, z Madonny i być może ona świadomie to robi, puszcza oczko do kumatych, jaka jest prawda, a produkt się sprzeda. Świętem na dziś jest Dzień Ligi Ochrony Przyrody. A ty co myślisz, drogi widzu, o tym teledysku? Czy podoba ci się, czy nie? Czy w ogóle cię nie interesuje? Komentuj pod tym odcinkiem. I zanim napiszesz swój komentarz, a zanim ja udam się do pracy, chciałbym zadać ci jedno ważne pytanie. Czy zjadłeś już pączka?